Chodźcie, dzieci, idziemy do parku hipopotamów.
Dobrze, już idziemy.
Super, to chodźmy.
Dwa bilety dla dzieci poproszę.
Nie jesteśmy pierwsi, ale nie ma tu jeszcze zbyt dużo ludzi.
Dziewczynki, my będziemy w kawiarni.
Dobrze, mamo. Aniu, może najpierw pójdziemy do basenu z kulkami. Jasne, chodźmy. Przepchnijmy wszystkie kulki w jeden kąt. A teraz na zjeżdżalnię, tak? Lenko, schody są tutaj. Wejdę po siatce do wspinania. Spotkamy się na górze. Ania, hej! Hej, jestem już na górze. Też tam zaraz będę. Jestem. A teraz możemy zjechać w dół. O tak. Co się stało? Dlaczego nie zjeżdżasz? Jest wyżej niż mi się wydawało. To ja zjadę pierwsza. Z drogi! Hej, nie wolno się tak przepychać. A! O nie! Zepchnąłeś nas na dół razem z tobą. To było idiotycznie niebezpieczne. Uderzyłam się. Lepiej więcej tak nie rób, słyszysz? Mamo, boli mnie ręka. Zobacz, jest czerwona.
Racja, jest trochę podrapana. Daj, pocałuję, żeby nie bolało.
Wiesz co, tato? To wszystko przez takiego chłopaka. Przepychał się, a potem zepchnął nas ze zjeżdżalni. Chodź, Aniu, zjedziemy jeszcze raz. Tym razem bez żadnych przepychanek. Nie da rady, Aniu. Jestem dużo cięższa od ciebie. Opuść mnie na dół, Lenko. Wdrapę się teraz na plecy hipopotama. O, ale ma wielką paszczę. Hej, tu można wejść. Udało mi się, Aniu. Wejdziesz tu do mnie?
Ania! Ania? Lenko! Utknęłam w pysku hipopotama! O, rety! Tato, pomóż mi!
O rety, Aniu! Michał, pociągnij ją za nogi.
Jak ty tam wlazłaś?
Tato, pomóż mi!
To nie do wiary, co wy potraficie wymyślić. To nie było zbyt rozsądne. Co by było, gdyby nagle zabrakło ci powietrza?
Myślałam, że tam też można wchodzić. Ale teraz wiem, że nie.
Już bezpieczniejsza będziesz na plecach hipopotama.
Chcecie sobie zrobić przerwę i napić się czegoś?
O, o tak!
Poproszę sok jabłkowy i wodę mineralną.
Zobaczcie, włączyli teraz wielkiego hipopotama. Musimy tam iść. Szybko, Aniu. No, idziesz? Tak, ale tata musi mi pomóc. Tato, musisz zaczekać, aż usta się otworzą. Wtedy Ania może wejść. Chodź, Aniu, teraz. Och, przegapiłaś okazję. Tato, za długo czekaliśmy. Teraz, Aniu, tato. No, jestem w środku. Szybko wciągnij nogi do środka, żeby hipopotam ci ich nie odgryzł. Czy hipopotam może mnie zjeść? Nie, przecież tylko żartowałam. A teraz wypadamy, a potem znów do środka. Ale fajnie, ale super. Hej, co się stało? Czemu hipopotam się nie obraca? Usta też się nie otwierają.
Może to jest część programu i za chwilę znowu się otworzą.
Nie, nigdy wcześniej coś takiego się nie przydarzyło. O nie, jesteśmy tu zamknięci. Mamo, tato!
Może uda mi się otworzyć te usta. O nie, nie da rady.
Pięknie, utknęłyśmy tutaj. Nie możemy się wydostać, na pomoc! Czy już na zawsze tu zostaniemy?
Nie, zaraz was stąd wydostaniemy. Nie bójcie się.
Zapytam kasjerkę przy wyjściu. Zaraz wrócę. Przepraszam, usta wielkiego hipopotama nie chcą się otworzyć, a dzieci tam utknęły.
Ojej, już tam idę. Muszę sprawdzić przewody.
No i znów działa.
Hurra, jesteśmy uratowani! Ale lepiej stąd wyjdźmy, szybko! Mimo że to nie są żywe zwierzęta, to jakoś chcą nas dzisiaj pożreć.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!